Koniec. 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 Po prostu ja mam już dosyć tego. Piąta część filmu, którego nikt nie obchodzi. W ogóle wszyscy mają w dupie ten film. Nikogo nie obchodzi ten film, a jest już piąta część. Piąta część. To jest koniec. Koniec. Mówię wam, jak osiągnę 50 milionów subskrypcji, to kasuję kanał. Przez takie gówniane filmy. Przez takie gówno, co się pojawia na ekranie i są wydawane na to grube miliony dolarów. Przecież można by było mnie oddać te miliony. Ja bym je spożytkował w jakiś konkretny sposób, nie wiem. Jedzenie bym sobie kupił. Jedzenie dla dziecka bym kupił. No, dla dziewczyny jedzenie, dla wszystkich jedzenie. Wam też bym kupił jedzenie. Mówię wam, 50 milionów. Każdy palec za każde 10 milionów. Subskrypcji kasuje kanał. W dupie takie Underworld. Ja wam zrobię z dupy Underworld. Jak będziecie takie gówno wydawać. Cześć, z tej strony Ormando i witam was w kolejnym filmie, a dzisiaj pomówimy o piątej części filmu Underworld. Underworld, Wojna Krwi, czy Blood War. Brzmi trochę jak tytuł jakiejś gry z lat 80., przełomu lat 80., 90. W każdym razie, piąta część Underworld, w roli głównej znowu Kate Beckinsale. I powiem wam, że pierwsza część, kiedy ja dorastałem, to był tam 2001, drugi, trzeci, coś takiego, jakiś początek lat 2000, kiedy wychodziła ta pierwsza część. No to powiedzmy byłem w okresie dojrzewania, więc Kate Beckinsale w roli wampirzycy, która biegała wszędzie w lateksie z gnatami, no to było coś, co młodzi chłopcy chcieli oglądać. 5 części później, w jednej chyba Kate Beckinsale nie grała, bo jedna była prequelem do całej w ogóle tej sagi. No, nadal Kate Beckinsale w wieku tych 43 lat wygląda dobrze. To tyle plusów. Przejdźmy do minusów tego filmu. Przede wszystkim fabuła. Nie wiem, jak wam streścić tą fabułę, bo fabuła próbuje w 90 minut upchać tak 15 wątków, które żaden cię nie obchodzi, bo nie znasz, pomimo 5 części, chyba że robiłeś sobie ostatnio maraton, jak pewna znana z YouTube'a prezenterka. Ale jeżeli nie oglądałeś nawet czwartej części, nie wiem, zatrzymałeś się na pierwszej albo w ogóle nie oglądałeś żadnej, to będziesz miał na samym początku krótkie streszczenie. No powiem wam, że już w serialach nawet się tego nie robi, żeby robić taką narrację, że tutaj dajemy jakieś przebitki z poprzednich części, a główna bohaterka nam opowiada, co się działo, nie? Choć z drugiej strony to już byś w ogóle nie ogarnął. Jeżeli chodzi o fabułę, no to są złe wampiry, są dobre wampiry, są wampiry, które zdradzają inne wampiry i są te wilkołaki, czyli lykanie.
Ale to są wilkołaki, jesteśmy w Polsce, mówmy po polsku, wilkołaki. I oni się ze sobą biją i każdy chce coś innego. Jest nasza Kate Beckinsale, która nie chce w tym wszystkim brać udziału, no ale podpisała kontrakt, więc musi grać w tym filmie, więc jest. No i tyle. Jeżeli chociażby chcielibyście popatrzeć na Kate Beckinsale w obcisłym lateksie, bo macie po 14 lat i nie potraficie korzystać z Google Grafika, no to też nie popatrzycie za dużo, bo powiem wam, że wydaje mi się, że przez większość filmu no, Kate Beckinsale jest zastępowana tam przez jakąś dublerkę. Przynajmniej często podczas walk nie jest pokazywana jej twarz, więc coś jest na rzeczy. No i tych walk, właśnie, może chociaż walki, może coś się dzieje, jakaś rozpierducha, coś, nie wiem, jakaś fajne te sztuki walki. Nie, wampiry się strzelają z karabinów, a jak się już biją, to nic nie widać na ekranie, bo tylko latają po tym ekranie i wbijają się na przykład w ścianę i później wstają. Trochę jak w Dragon Ballu, nie? I powiem wam tak szczerze, ja nie wiem, po co te filmy powstają. To musi być jakiś przekręt, to są jakieś machlojki, to jest pralnia brudnych pieniędzy, no bo tak z ciekawości, kiedy obejrzałem ten film, się zastanawiałem, mówię, kurde, nikt o tym filmie nie mówi. Nikt w ogóle nie ten. Mówię, wpiszę w YouTube'a, czy w ogóle ktoś zrobił tego recenzję. Znalazłem dwie. Dwie recenzje filmu, który wychodzi na początku grudnia. I powiem wam, że grudzień to jest taki sezon filmów. No zaraz będą Gwiezdne Wojny, których będzie pewnie z 500 recenzji na YouTubie już godzinę po premierze. Nie wiem, będzie jakiś taki, wiecie, dużo, dużo filmów, tak? Fantastyczne zwierzęta, które może nie spełniły oczekiwań, no ale są jakimś tam wyczekiwanym filmem. Ogólnie grudzień to jest taki sezon, tak jak w Stanach jest też sezon letni, kiedy tam wychodzą od końcówki czerwca do połowy sierpnia wychodzą te takie mega hity, to jest właśnie taki drugi sezon, kiedy jest grudzień przed świętami. U nas w Polsce może niekoniecznie to się odzwierciedla, no ale tak jest, no a ten film nikogo, hashtag nikogo. Po prostu Underworld Wojny Krwi to gówno. W tej jednej z dwóch recenzji, które wam mówiłem, które zrobiły Brody w kosmosie, było powiedziane, że ten film jest tak zły, że aż śmieszny, tak? Że można na przykład się uchlać i pośmiać z tego filmu ze znajomymi. Ja nie wiem, ile ja bym musiał wypić, żeby się z tego śmiać, bo tam nawet nie ma nic śmiesznego. No nie wiem, no.
Zwalić sobie przy tym też ciężko. No nic, w każdym razie, wiem, że może mało merytoryczna ta recenzja, ale po prostu ten film nie ma w sobie nic merytoryki, nie ma nic, co by można było w jakikolwiek sposób, że tak powiem, upakować i wam dać, żebyście wiedzieli, o co chodzi w tym filmie. Musicie wynieść z tego filmiku tylko tyle, że trzymać się od tego z daleka, no już nie wiem, no. No better love story than Twilight, no ale to wszystko. To żaden wyznacznik, to żaden plus. W takim razie dziękuję wam bardzo, kłania się Ormando i trzymajcie się z daleka od Underworld Wojny Krwi. Cześć!